Hello dear children. Welcome to the English lesson. Let's check your homework now. So please open your notebooks. Sprawdzimy sobie zadanie, więc proszę żebyście otworzyli zeszyt. Open your books of course. Page 59. I can draw, but I can't ride a horse. I can draw But I can't ride a horse. And the last sentence should be written like this. Ostatnie zdanie powinno być napisane tak. I can jump very high, but I can't sing. I can jump very high, but I can't sing. I teraz proszę, żeby, żebyście powtarzali za mną zdania, które już zostały wcześniej napisane. I can dance. But I can't ride a bike. Input wzrokowy, czyli obrazek. I can dance, but I can ride a bike. I can run very fast, but I can't play football. I can run very fast, but I can't play football. I can swim, but I can't play the piano. I can swim, but I can't play the piano. I can draw, but I can't ride a horse. I can draw, but I can't ride a horse. I can jump very high, but I can't sing. I can jump very high, but I can't sing. I powtórzymy jeszcze. Hmm. Okay, and now please. Oh, sorry. Open your books, page 60. Posłuchamy fragmentu nagrania, ale zanim to zrobimy, musimy zrobić sobie taką powtóreczkę. He has got oznacza, on ma. W ogóle słówko he oznacza on. To już powinniście pamiętać. She has got, ona ma. Czyli she oznacza. Ona. I her to są włosy. Her. To są włosy. Her. Popatrzymy na, na tę dziewczynkę. Ona ma proste włosy. Straight oznacza prosty, proste, prosta. Straight. Hair, proste włosy. Chłopczyk ma kręcone włosy. Curly hair, kręcone włosy. Takie loki. Młoda pani ma long hair, czyli długie włosy. Ten chłopczyk ma krótkie włosy, short hair. Ten tutaj przebieraniec ma włosy w różnych odcieniach. Fair oznacza jasny, red oznacza rudy, brown oznacza brązowy, a black oznacza czarny. I jeszcze tutaj po mojemu zaznaczyłam, bo to będzie słówko, które się przyda w piosence, którą będziemy śpiewać o włosach, ale to na, na, na następnej lekcji. Dark, Oznacza ciemne. Straight hair: proste włosy. Curly hair: loki. Long hair: długie włosy. Short hair: krótkie włosy. Fair hair: jasne włosy. Red hair. Rude włosy. Brown hair. Brązowe włosy. Black hair. Czarne włosy. Dark hair. Ciemne włosy. I teraz posłuchajcie. Listen to the recording, please. Track 39. Listen and repeat. Look at her. She has got straight hair. Look at him. He has got curly hair. Look at her. She has got long hair. Look at him. He has got short hair. Look at him. His hair is fair and red and brown and black and dark. Brown and black means dark. Ciemne. Mm -hmm. One more time. Track 39. Listen and repeat. Look at her. She has got straight hair. Spójrz na nią. Ona ma proste włosy. Look at him, he has got curly hair. Spójrz na niego, on ma kręcone włosy. Takie loki. Look at her, she has got long hair. Spójrz na nią, ona ma długie włosy. Look at him, he has got short hair. Spójrz na niego, on ma krótkie włosy. Look at him his hair is fair and red and brown and black Spójrz na niego jego włosy są jasne rude brązowe i czarne brązowe i czarne czyli dark ciemne Tak i powtarzamy Look at her. She has got straight hair. Look at him. He has got curly hair. Look at her. She has got long hair. Look at him. He has got short hair. Look at him. He has got fair hair. He has got a red hair. He has got brown hair. He has got black hair. He has got dark hair. Tak i proszę słuchać nagrania. Ładnie powtarzać. Ja tu mówiłam troszeczkę inaczej. Na nagraniu było His hair is fair albo His hair is red, His hair is brown, His hair is black, ale zrobiłam to świadomie, żeby troszeczkę ułatwić dzieciom zadanie. Ok, thank you for the lesson. Bye bye.